A dzisiaj, kochani, mam dla Was książkę, która zrobiła już niemałe zamieszanie w sieci. Dlaczego? Dlatego, że wielu z Was podchodzi do niej z wahaniem i nie wiadomo, czy to jest kryminał, czy to jest horror. Dzisiaj, kochani, rozwieję wszelkie Wasze wątpliwości. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny majowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Nie odwracajcie wzroku, kochani, przed Wami piętno, piętno Przemysława Piotrowskiego i ta niechlubna, wrzeszcząca mumia na okładce, czyli powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca. I tak jak powiedziałam, dostałam od Was mnóstwo wiadomości na Instagramie z pytaniem, czy to jest horror, czy to jest kryminał. Dajecie mi znać, że boicie się sięgnąć po tę powieść, że naprawdę wahacie się, że odrzuca Was ta okładka. No i ja zaraz wszystko Wam opowiem i wszystko Wam wytłumaczę. Przed laty Igor Brudny zamknął drzwi do swojej smutnej przeszłości. Zostawił za sobą sierociniec w Zielonej Górze, zmienił nawet nazwisko i zapomniał o wszystkim. Teraz być może jest wycofany emocjonalnie, być może jest milczący, ale jest też twardym warszawskim gliną o renomie ekscentryka z zasadami. Jednak przeszłość puka do jego drzwi w momencie, kiedy w Zielonej Górze ktoś popełnia makabryczne morderstwa, a morderca ma twarz bliźniaczo podobną do Igora. Igor musi powrócić do miejsc swojego dzieciństwa i rozwiązać zagadkę, która odmieni całe jego życie. I zacznijmy, kochani, od tego, że ta wrzeszcząca mumia na okładce Piętna faktycznie może zbijać z tropu i faktycznie mogłaby się znaleźć spokojnie na okładce jakiegoś porządnego horroru. Tym samym może też wprowadzić czytelnika w błąd i wcale się nie dziwię, że się wahaliście. I od razu rozwieję wszelkie wasze wątpliwości. Kochani, Piętno Przemysława Piotrowskiego to jest kryminał, kryminał z krwi i kości, kryminał z elementami dreszczowca albo thriller z elementami kryminału, jak kto woli, ale to zdecydowanie nie jest horror, nie jest to też powieść grozy. Natomiast Piętno ma w sobie wszystko to, co my tak bardzo lubimy w kryminałach z elementami dreszczowca albo we thrillerach kryminalnych właśnie. Mamy tutaj zwyrodniałe morderstwa, mamy tutaj wspaniały zespół do zadań specjalnych i mamy też zagadkę, która oczywiście zawraca do przeszłości. Tym samym, kochani, Piętnu jest bliżej do Milczenia owiec Thomasa Harrisa niż chociażby do Szeptacza Alexa Northa, o którym opowiadałam na początku roku, a w którym ten element paranormalny jest bardzo silnie zarysowany od pierwszych akapitów. Warto jednak zaznaczyć, że w Piętnie faktycznie mamy również No pewien element niewyjaśnionego. Jest tutaj coś, co przyprawia o ciarki, jest tutaj coś, czego nie da się do końca wytłumaczyć, ale same morderstwa, samo śledztwo i sama fabuła są klasycznie kryminalne. To, co ogromnie mi się w Piętnie spodobało, to jest, słuchajcie, dopracowanie językowe, dlatego że Przemysław Piotrowski zadbał w tej powieści nie tylko o samą opowieść, nie tylko o samą fabułę, ale również o to, jak została ona nam przedstawiona. Czyta się z przyjemnością, czyta się z zaciekawieniem i z narastającą fascynacją, no i niejako z przerażeniem, dlatego że zagadka, jaką zaserwował nam tutaj autor, jest nie tylko jedną z najciekawszych, jakie ostatnio czytałam, ale również jedną z najmroczniejszych. No a takie to my lubimy bardzo, bardzo. A najlepsze jest to, kochani, że zakończenie Piętna zwiastuje nam już kolejne tomy, które będą równie mroczne, a może nawet mroczniejsze, no niż ta powieść właśnie. Oby tylko ta okładka nie była tak przerażająca, <laughs> żeby Was nie odrzuciła, dlatego że ogromnie warto poznać Przemysława Piotrowskiego. Jego pióro jest prześwietne, no a historia to jest prawdziwa perełka dla wielbicieli kryminałów i thrillerów. No nie wahajcie się po prostu, dlatego że to jest jeden z najmocniejszych tytułów tego roku, jeden z najlepszych tytułów gatunkowych. I powtórzę raz jeszcze na wszelki wypadek, jeżeli tylko przeklikaliście cały ten filmik. Kochani, Piętno to nie jest horror, to jest kryminał. Kryminał albo thriller kryminalny, tak można to nazwać, bardziej przypomina Milczenie owiec, teraz jeszcze to powtórzę, więc jeśli boicie się okładki, to możecie ją zasłonić, no i możecie też spać spokojnie. No i co, kochani, razem z wydawnictwem Czarna Owca zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz tej powieści właśnie do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: chciałam Wam zadać takie twórcze pytanie, na przykład dlaczego ta mumia wrzeszczy, ale tego nie zrobię, żeby Was tutaj nie wystraszyć za bardzo, więc po prostu zadam Wam pytanie, jaki jest Wasz ulubiony polski kryminał albo thriller? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca maja. Jeżeli już się skończy to pandemiczne szaleństwo, to rozwiążę konkurs, no i będę wysyłać nagrody do zwycięzców. Uwielbiam, kochani, Piętno, to będzie jeden z najmocniejszych i najlepszych tytułów gatunkowych tego roku, zdecydowanie. No nie jest to horror, ale jako horror pewnie też bym pokochała. To, co najbardziej mi się tutaj również podoba, to jest język, dlatego że on nie jest taki prostacki, nie jest taki na odwal, tylko jest naprawdę dopracowany, że tę powieść czyta się po prostu z przyjemnością. No a taką, taką właśnie literaturę gatunkową lubimy najbardziej, właśnie taką dopracowaną, gdzie mamy nie tylko świetną fabułę, ale mamy też świetny, doskonale dopracowany język. Polecam Wam, jeżeli chcecie sobie poczytać też o Piętnie, zapraszam na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na pięć moich ulubionych świeżynek z polskiej literatury ostatnich miesięcy. Zaglądajcie koniecznie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się tu spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!